Determinizm to nie prawo, to granica. Determinizm nie jest siłą absolutną, to zestaw geometrycznych ograniczeń w przestrzeni, gdzie podwójny puls fali i cząstki wyznacza rytm. Kształt formy i miejsce, w którym się zaczyna, narzucają granice funkcji falowej Schrödingera po załamaniu. Układy hermetyczne się kompresują, zatrzymują napięcie inercyjne, przekraczają próg geometryczny, żelazną ścianę. Żelazo, pierwiastek pięćdziesiąty szósty. Po tym punkcie przestrzeń załamuje się pod ciśnieniem. To, co się wydostaje, to radioaktywność. Supernowe nie emitują grawitacji. Emitują przeciążone atomy. Uran, pluton. Pierwiastek sto piętnaście. Struktury, których przestrzeń ledwie może pomieścić. Te atomy emitują grawitację. Nie jako przyciąganie, lecz jako wyciek, puls, przeciążona geometria, forma, która tu nie przynależy. Grawitacja nie przyciąga, rzeczywistość wypycha coś na zewnątrz. Witamy w prawdziwej ontologii masy, granicy i załamania.